Tak, to są trawy. Przyszły różne trawy. Jest 10 listopada. Podpisane tutaj pięknie. Stnica, miskant, red chief i tak dalej. Trawy są do mojej mamy, bo u mnie już się nie wciśnie przecież prawie palca. To jest stipa piękna. Przepraszam, autko chodzi. Tam jeszcze inne sadzonki, między innymi lawendy. Robota leży. Ja niestety mam tygodnie, że pracuję od rana do nocy. Jak wracam, jest już ciemno, więc nie ma nawet kiedy czego wsadzić. Zresztą skończyła mi się ziemia. <laughs> Mamy mnóstwo nasadzeń, też muszę po tony ziemi jechać do któregoś ze sklepów. Nie wiem, może teraz w ten długi weekend coś zrobię, może na Święcie Narodowym zobaczymy. Ale widać w ogrodzie zmieniającą się przyrodę. Coraz więcej teraz jest artykułów, czy w internecie, czy w różnych gazetach, na przykład ostatnio też w Gardener's World, w najnowszym numerze jest o tym, jakie rośliny pozostaną z nami na zimę, czyli co zostanie taką strukturą w ogrodzie. Ten ogród zupełnie w zimie jest inny, to jest inny świat w ogóle. Te byliny wszystkie znikają, tu liście widać już na drzewach, ostatnie liście na robini. I to, czego nie zauważamy wcześniej, tak jak tutaj ja mam w tle różne odmiany tych tuj. Ja czasami mogę przekręcić jakąś nazwę, bo czasem niektóre mam też żywotniki, ale chociaż nie znam się dobrze na nomenklaturze tuj, ponieważ nie przepadam po prostu za tujami, więc się w to nigdy nie wgłębiałam. Niemniej jednak te zimozielone, takie w stylu tuj, na pewno jakiś tam kolor będą robiły i strukturę w zimie. Natomiast ja, kiedy planowałam ogród, chociaż mój ogród jest młody, on jest, jak powiedziałam, ostatnio takim poligonem, jeszcze ciągle popełniam błędy, czasami coś nie przeżyję, czasami muszę zmieniać koncepcję, bo nie wszystko przeżywa po prostu i zresztą w każdym ogrodzie myślę, że czasem tak bywa, że po prostu trzeba tę koncepcję trochę zmienić, ale myślałam od początku o tym, co będzie z roślin zimozielonych, żeby też o każdej porze roku ten ogród jakoś wyglądał nieźle. I między innymi dlatego na przykład zaplanowałam tutaj te ostrokrzewy, które niestety strasznie podjadane są oczywiście przez nawet ostrokrzewy, mimo że są takie twarde przecież te liście, przez szkodniki. Myślę, że tu podobno opuchlak, tak wszyscy twierdzą, że najwięcej uszkodzeń jest od opuchlaka. Na przykład taka odmiana, kupiona to w szkółce we Wrocławiu, po prostu kompletnie wygryziona. Owocki są nawet, natomiast wygryzienia duże, natomiast mniej wygryzł opuchlak tego kupionego przez internet. Pewnie te liście są twardsze o tych obrzeżonych liściach. On się nazywa coś marginata, no, nieważne, w każdym razie można łatwo go sobie wygooglować, zawsze tą nazwę zapominam, ale to jest taka odmiana, którą można już spokojnie kupić w różnych szkółkach. Ja kupiłam kiedyś w szkółce chyba Kiełkowscy i to jest przypuszczalnie gdzieś czwarty sezon Ładnie się rozrósł, natomiast Bogu dzięki właśnie opuchlak mniej go lubi. No nie wiem, będziemy od wiosny walczyć z tym opuchlakiem, bo teraz na jesień to ja już tu nie ogarniam wielu rzeczy. Natomiast na pewno tu czekają mnie jeszcze dużo porządków. Radość mi sprawiają też te irgi, które długo na jesień pozostają, nawet właściwie w zimie pozostają w dobrym stanie. Część irg jest zimozielona w ogóle, więc ja planując myślałam o tych, żeby te irgi zimozielone też były, bo niektóre tracą, inne nie tracą liści. Natomiast też pozostają te czerwone owoce, co bardzo mnie cieszy, bo moim konceptem było zawsze, żeby mieć w ogrodzie jarzębinę. Mam od dzieciństwa słabość do jarzębiny, mi się zawsze kojarzyła, właśnie są takie rośliny, byliny, czy niektóre właśnie krzewy, czy drzewa, które mi się kojarzą z dzieciństwem, ale jarzębina niestety padła u mnie, pendula, i teraz mam jarząba, który muszę go pewnie przesadzić, bo w moim ogrodzie jest dla niego za mało miejsca, dlatego też posadziłam takie inne zastępczynie, na przykład, czy zastępców, na przykład ogniki, które o tutaj właśnie to jest Orange Glow, czy też te typu Soleil. O, idę, bo tutaj moje poczucie winy, czyli nie wsadzone ciągle róże, ale są zabezpieczone, żeby nic im się nie stało. Także stąd pojawiły się u mnie ogniki, bo to było poszukiwanie czegoś, co zastąpi właściwie jarzębinę. I one tutaj faktycznie się świetnie sprawdziły. Bardzo jestem z nich zadowolona, milion <laughs> razy to pokazuję i mówię, no ale o tej porze roku po prostu to właśnie te jarzębiny, czy zastępczynie jarzębiny robią mi tutaj show. Nie mam jarzębiny, ale mam chociaż to. No i właśnie ten jarząb, ja bym go zostawiła, ale po prostu on tutaj nie może być. Jak widać, sięga dachu i jeszcze w tym miejscu jest mu za ciemno, nie kwitnie, ale znowu kolejny Orange Glow. Naprawdę myślę, że one tutaj lubią być. Te Orange Glowy i te Soleil, czyli te różne ogniki i to był dobry wybór. Natomiast co w zimie zostanie? Zostaną na pewno też te liście mahonii. Z tyłu tam widać coś, czego w lecie w ogóle tego nie widać, czyli pnący się taki bluszcz, chyba kolchicki to jest, taki dwukolorowy. One są na początku dość wrażliwe na zimno podobnoż, ale u mnie już pewnie trzeci czy czwarty nawet rok, więc już sobie spokojnie przeżywają i to jest to, co będzie cieszyło. Co do różaneczników, one też są zimozielone, azalie. No tutaj widzę, że zobaczymy, jak ona przezimuje. Natomiast różaneczniki musiałam wysadzić, bo podjadało je coś, pewnie te opuchlaki i wyglądały bardzo źle, więc są w szpitaliku. Jeden tu w donicy, no nie wiem, jakiś tu zawiązał pąki, ale widać, że ma się średnio i Drugi też jest tu w szpitaliku, poobgryziane, biedne przez opuchlaki, ale zobaczymy, jak to będzie. Nie mam dobrego miejsca, żeby je posadzić. U mamy też nie jest za dobra gleba do rododendronów, tylko w jednym miejscu pod choiną rośnie dobrze. Więc na razie będę je trzymać w donicy i będę się zastanawiać. Natomiast co z zimozielonych? Wsadziłam gdzieś, tu się okazało, że kupiłam hojsję. Choice, hojsję i właśnie w artykule też było napisane o tej hojsji, choice, która oczywiście może też nie przezimować w naszym klimacie, ale w zasadzie nie mogę jej znaleźć. <laughs> Może to śmieszne, ale ona jest gdzieś tutaj posadzona, jak to ja zasadziłam ją pewnie na późnej wiośnie, nie przemyśliwszy, że później to zarośnie. Więc być może jak to wszystko zetnę, albo jak opadną liście, ta hojsja się tu odsłoni. Nie chcę na razie tam wchodzić, połamać pędów, tym bardziej, że krzewuszka jeszcze ciągle kwitła i będzie miała nowe pewnie, więc nie chcę też jej uszkodzić, na przykład i innych roślin też. Ale no muszę jeszcze tak zrobić generalny przegląd przed zimą. Może niektóre rzeczy podetnę, niektórym pozwolę naturalnie tutaj opaść sobie liściom. Zobaczę, jak to tutaj wygląda. Także zmiany następują. Widać, że no, zbliżamy się niestety do zimy. Natomiast jeszcze raz milionowy chyba raz powiem, w tym roku na pewno jest to rok róż. Jest to rok róż. Zresztą też oglądam namiętnie filmy pana Grzegorza Chyżego z Róże Ogrodowe, znanego szkółkarza w Polsce i też on uważa, że to, co w tym roku zresztą nie jest do końca normalne, bo jest już tak późno, można powiedzieć, a róże nadal kwitną. To jest Yellow Fairy, wielki bat Yellow Fairy, <laughs> niby że okrywówki. Ale to nie tylko Yellow Fairy, po prostu różne róże kwitły to całkiem niedawno. Niektóre kwitną, niektóre kończą, a niektóre tydzień temu skończyły. Ciągle niektóre róże drift, to te miniaturki takie, tu lawenda też zresztą kwitnie, ja mam kolejne kwitnienie lawendy. Tutaj to jest hortensja, nie hortensja, tylko chryzantema, bo wykupuję biedaczki takie, co to w sklepach w Lidlu na przykład są przecenione o 50%, bardzo mi ich żal, więc po prostu je <laughs> kupuję, jak tam widzę, że ma się im krzywda stać. Także rok był bardzo różany i na przykład też pokazywałam ostatnio, że Maxi Vita jeszcze ciągle też kolejne kwitnienie, przecież to jest nowe nasadzenie, to jest, można powiedzieć, świetnie się musiała tu przyjąć na tej mojej glince. No i ta róża też okrywowa Happy Chappy, z tych starszych trudno jej teraz dostać, trochę ma plamistości, ale pan Chyży mówi, żeby o tej porze roku się tak bardzo tym nie przejmować. Jeszcze też resztę kwiatów. Coś tam się by jeszcze znalazło, jakby się przeszło po ogrodzie. Ja już powoli No, wsadzam tego z gołym korzeniem. Oj, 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 tu widzę, że ktoś, jakieś zwierzątko pewnie mi korzeń odsłoniło, więc muszę jeszcze poprawić pewnie głębiej albo zasypać mocniej. No, roboty dużo czeka na mnie, także jak tak się tu rozglądnę, to nie wiem, w co ręce włożyć, ale niestety znowu muszę jechać do pracy i to nie jest tak, że mogę sobie pozwolić na buszowanie tutaj w tej chwili i bardzo mi żal, ale znowu biedaczki, musicie poczekać. Jak już je wsadzę, to opowiem o wszystkich, co, gdzie i jak, a jest ich wiele. Oj, muszę koło nich przejść, bo ciągną. O, tutaj spojrzę jeszcze tylko na jaśmin nagokwiatowy. Ostatnio pani Wioletka Kmiecik pokazywała swój, że mają właśnie liście i pędy się już powoli pokazują. Moje mają liście, ale liście powoli widzę opadają. Tak, opadają, ale pędów u mnie, w sensie pąków kwiatowych jeszcze na razie nie widzę. Mam nadzieję, że będzie kwitł. W tym roku właśnie położyłam go tak jakby na tym obelisku, żeby mi nie pełzał po ziemi. Ten jaśmin, to znaczy ta roślina, bardzo ją lubię, ponieważ właśnie jest to jedna z pierwszych roślin, która kwitnie o bardzo wczesnej porze, a wręcz nawet w zimie. I to mnie bardzo cieszy, bo to są takie co prawda małe kwiateczki żółte, ale wtedy prawie nic nie kwitnie, no ewentualnie niektóre cebule i to bardzo fajne jest. Także to jest taka roślina, której teraz właśnie jej nie widzimy, ale później będzie tutaj ozdobą. No i oczywiście to, co pokazuje drzewko truskawkowo, chrzęścina jagodna, mega kwitnąca teraz. Oczywiście nie zawiąże owoców w naszym klimacie, ale też będzie mnie w zimie cieszyć. Też kupiłam go pod kątem, żeby coś było na zimę. Także tak wygląda panorama tej głównej części ogrodu od północy u mnie 10 listopada. Robię ten obchód między innymi też dlatego, żeby to było uwiecznione, żebym miała później do porównania. Moim zdaniem mniej w tym roku róże zawiązały owoców. Też widzę troszkę gniją, na przykład tu rugozy, ale też inne róże mniej zawiązały owoców. Nie wiem, dlaczego tak jest, no ale tak jest. Może ptaszki zjadły też? Może nie zauważyłam. Także takie spostrzeżenia na 10 listopada. Tutaj tamaryszek przekwitnięty, rozplenice też już powoli się przebarwiają. Nie wiem, jaka to odmiana. Jeszcze na tyle się nie zdążyłam, nie dałam rady może tego bardziej rozpracować, bo trochę podczytuję, ale muszę jednak tę książkę kupić o trawach, bo to sobie zaplanowałam już na zimy. Pokażę tylko pierwszą różę tutaj wsadzoną. Niektóre miejsca są u mnie dość cieniste, nie będę kłamać, ale tu jest róża Aldenbiesen. To jest róża chyba z grupy piżmowych. Nic o niej kompletnie nie wiedziałam wcześniej, ale zobaczyłam ją w różanym raju Renaty. To pewnie część ludzi ogląda panią Renatę. I zachwyciła mnie właśnie tam u niej na rabacie. I część róż, no tak jak pewnie wielu z nas kupuje po prostu z polecenia, tak jak czyta się książki z polecenia i zazwyczaj wtedy jest się raczej zadowolonym. Także wiem, że w tak małym ogrodzie jak mój nie zawsze miejsce może być odpowiednie dla róży, chociaż akurat tak jak uważam, róże akurat, no co jak co, ale kilka hortensji i róże na tej mojej glinie <laughs> radzą sobie, więc liczę, że tutaj też przyjmą się w różnych miejscach. I to na tyle, bo roboty tyle, a jak popatrzę, to aż mi serce boli. Lecę do obowiązków i zakończę widokiem drugiej rozpleniczki, rozplenicy japońskiej. Także, a może jeszcze na koniec widokiem tego jaśminu nagokwiatowego. Także trzeba powoli myśleć o roślinach strukturalnych na zimę. Na pewno część traw właśnie też zostanie, tam z tyłu jakiś miskancik u mnie też tutaj powiewa. Trzeba to brać pod uwagę. Także ja tyle, bo trochę się rozgadałam, ale takie przemyślenia właśnie przed zimą. I trzeba to też pamiętać. Wszystkiego dobrego.